No to lecimy na wykopki. O, i to mi się podoba. Pogoda jest fajna. Aż chce się żyć. Otwieramy moją magiczną łódkę. Szybkie przebieranko. No i lecimy. Zaraz przyjeżdża kumpel. No i jedzie. Mr. Joker.
Siema, ja mam taki...
Siema, siema. Witam. Ale słuchaweczki fajne widzę są.
Fajne, no to są te bezprzewodowe.
No. Zarąbiste, kurde. No. Klasa. Jedziemy w drogę po te skarby. No to zaczynamy zabawę. Pierwszy sygnał koło 40. O, 50. Ale coś jest na wierzchu. Czyli duża szansa, że będzie to jakiś tam kapselek. A, nie kapselek, a kawałek puszki. No dobra. To zaczęło się złomikiem. Następny sygnał. Taki w sumie mieszany.
Odłamek. Chyba jakiś tam granacik. No kumpel też już właśnie znalazł kilka odłamków. Także jakaś akcja pewnie tu była.
Pusto w środku.
Aha.
Nie wiem dokładnie, co to jest. A już wiem, co to jest.
Dzwonek.
Tak.
Aha. No.
Już czuję, że zaraz krowę znajdziemy.
<laughs>
No, to jest dzwonek.
Tak. No proszę, jaki dzwoneczek. Może do roweru by zamontował. <laughs> Wow. Dobra, sprawdzimy, co tutaj jest i lecę zaraz do kumpla. Będziemy kopać, bo tam coś większego jest chyba. Okej, jest na wierzchu. A, już jest. Dobra, kolejny ślepak.
Chyba ciężko mi powiedzieć, co to jest, ale...
No to można kopać, nie?
Może jakiś depozyt.
Może być. Powiem ci, że trochę podejrzanie to wygląda. Kurde, słabo się tu kopie, nie?
No.
W ogóle. Ale to masakrycznie waży.
A czemu na kolor pokazywało?
Może to jakieś żeliwo albo co, nie wiadomo.
Czekaj, no dalej.
Znów konkretny jakiś odłamek.
Ej, znowu coś dużego. I znowu stary bardzo głęboko.
Ty to masz szczęście do tych dużych rzeczy. No bo ci mówię, to może być, nie wiem, jakieś, bo to ciężkie jest jak byk. To nie będzie jakieś żeliwo. No tu jest jakby koło i ma zęby, nie?
No.
Centralnie, tu są zęby. 54. O! Już tam mi coś błysło. Chyba widziałem monetkę. Aha. Chodź do tatusia. Coś mi tu mrygnęło. Kurde. O, jest. Jest. Mam cię. O, jeden fenik już widzę.
O, widzę, że jest zakazany symbolik. Jest monetka w końcu. W sumie to zmieniliśmy już miejscówkę trzeci raz. No i miejmy nadzieję, że tu się w końcu coś ruszy. O, ale obok jeszcze coś tu jest. Też 52, 4. Także może znów druga jakaś. O, jest. Proszę. Jest druga. Chyba też jeden fening. Tak, raczej tak. Pewnie to samo. No dobra. Ale jest i druga monetka. A znów tak coś koło 50. No, chyba kuleczka. Mhm. Kuleczka, ale w coś musiała przywalić. O. Proszę bardzo, jest i kuleczka. Muszkieterka tak zwana. No, tutaj się zaczyna coś dziać już, bo tamte dwie miejscówki to no, niezbyt ciekawie tam wyglądało. Odłamków tylko kupa, nic więcej. Coś tu na wierzchu leży, ale chyba jakiś śmieć. O, tak myślałem właśnie. Pucha. Tu. Aha. Kłódka? Nie, hak. <laughs> Haczyk. I mamy haczyk. No proszę, jaki ładny. To ten, co na Janosika za żebro powiesili go chyba, nie?
Może być, no.
Tak by wyglądało.
Też tak myślę.
Ładny, ładny. Ładny haczyk.
Pełny.
Nabój, no. Nie ma. Co jest? Następny?
Się coś działo, no.
Też cały.
Tu będzie coś, tu będzie więcej, mówię ci.
Też calak. O.
Tu się kurwa działo coś. Albo pogubili, albo coś ten, albo zakopane tu było.
Mhm. Ja tu chyba też będę miał. No, już jest na wierzchu. Patrz.
Ej, dawaj, pochodzimy tu trochę.
Patrz. A tu chyba następny.
Tu jest nawet. O!
Co?
Jest cały magazynek. Ej.
Ta.
Zobacz.
Wow, patrz. Ale jaja.
Trzymaj.
Ale jajca.
Może będzie więcej.
Patrz. Jaka akcja. Ja też mam jednego calaka. O kurde.
Co tu się odjebało?
<laughs> No, jeszcze tylko nam brakuje właśnie zaraz giwerkę jakąś wykopać tu. Ale pięknie. Cała łódeczka, no.
Tak jeszcze nie miałem, nie?
No. Też takiego czegoś jeszcze nie znalazłem. No elegancko. No powiem ci, że robi się tu coraz ciekawiej.
Następny.
Ty, jaka bania, co tu się stało?
Następny.
Są jakieś jaja, nie? Patrzcie na to. Coś tu się dzieje w tym miejscu ostro, naprawdę. Tyle żeśmy już tego wykopali. Ja pierdzielę. To wszystkie tu w jednym miejscu, nie?
Tutaj gdzieś, no.
O. Tu też będzie. No to nam się na koniec trafiło.
Ja też mam następny. Kurde. Co tu się odwaliło? Same pełne. Następny. Pyk, następny. Yeah. Weź wszystkie na ten.
No.
Oh. Nie no, żeśmy trafili tu na jakieś miejsce, że coś tu się musiało stać. Pytanie tylko co. Pozbieramy wszystkie, zobaczymy ile tego będzie. O kurde. Ten tu chyba zgiąłem łopatą. I następny. No. Nieźle. Następny.
Wiesz, co ja ci powiem?
No patrz, pomyłka.
Co?
Zobacz ile tego w jednym miejscu też.
Ta droga tu mogła być zawsze, bo oni tu mogli stacjonować.
No tak, ale dlaczego pełne naboje? Skąd tu robią?
Dlaczego pełne naboje? Ja pierdolę, to.
Kurde, ty.
Takiego strzału to jeszcze nie miałem nigdy.
No nie.
Ja coś podejrzewam, że im bliżej drogi będziemy.
Ty może być ostrzej. Dobra, padła mi bateria w GoPro. Ale spójrzcie na to, co tu się stało. Tadan. Jakaś pomyłka nastała. Nie wiem jeszcze ile tego jest. Ale są też całe w łódkach jeszcze. Zaraz to policzymy. I to jeszcze nie wszystko, ale już będziemy się zbierać. Bo już dosyć późno.
Na pewno tu jeszcze
Tak, ale tu jeszcze wrócimy, bo tu musiało się coś wydarzyć niesamowitego. Dobra. Spadamy do domu. Także nareczka.
Do następnego.
Trzymajcie się, do następnego. Hej.